Zadanie z sukienką jest to zadanie też na podwójne podwyżki, obniżki. Jest to zadanie, które rozwiązuję tym samym schematem, które wytłumaczyłam w zadaniu szóstym na stronie czterdziestej szóstej z wycieczką do Londynu. Także, y, polecam najpierw tamto zadanie sobie przejrzeć i dopiero to, ponieważ tamto jest prostsze, a to rozwiązuję na tym samym schemacie. Jest jakby kontynuacją tamtego zadania, już mając tamtą wiedzę, to dopiero to. Ym, trochę tak nie po kolei niż w podręczniku, ale, ale wydaje mi się, że tak będzie dla Was jaśniej. E, tutaj mamy, e, sukienkę, której ceny nie znamy i tą cenę sukienki w podpunkcie A ktoś obniżył o pięćdziesiąt procent. I jest pytanie, jaką zmianę musimy tej ceny teraz znowu zrobić, żeby ta sukienka kosztowała tyle samo co wcześniej, czyli x. I, e, to zadanie rozwiążemy sobie tym samym schematem właśnie z zadania z wycieczką do Londynu, e, czyli tak, e, tą cenę, jeżeli w podpunkcie A obniżono o pięćdziesiąt procent, to zapiszemy ją jako zero przecinek pięć x. To też tłumaczyłam, jak to się robi w tym zadaniu wcześniejszym, czyli obniżono tą cenę x o pięćdziesiąt procent, czyli to jest pięć dziesiątych x. I teraz dokonujemy kolejnej zmiany, ale tą zmianę już musimy wyliczyć, jaka ona będzie, bo jej nie znamy, czyli to będzie y. I po tych zmianach wiemy, że ta cena ma znowu być taka, jak była, czyli x. I teraz z tego równania wyciągamy sobie y, bo tu, żeby mieć y, to wystarczy po prostu podzielić ten x przez jedną drugą x i z tego nam wyjdzie dwa x. I jakbyśmy tutaj wpisali dwa x, tak jak wpisywaliśmy wtedy tą zmianę tej ceny z wycieczką do Londynu, to gdybyśmy tu wpisali dwa x, to to by oznaczało, że tą cenę trzeba podnieść o sto procent, tak? Bo tutaj pisaliśmy, też ćwiczyliśmy sobie te schematy w tamtym zadaniu, że schemat taki właśnie, który tu podstawiamy dwa x, oznacza to, że tą wycieczkę, tą cenę wycieczki trzeba podnieść o sto procent, jeżeli byśmy tu wpisali dwa x. Dlatego to, że tu wyszło dwa x, oznacza, że musimy tą cenę podnieść o sto procent, e, czyli tu odpowiedź będzie, że trzeba ją o sto procent podnieść, żeby znowu wynosiła tyle, co wcześniej. E, kolejny podpunkt, e, B. Teraz obniżono tą cenę sukienki o dwadzieścia procent, czyli zapisujemy ją schematycznie, że to będzie zero przecinek osiem x teraz, po tej obniżce o dwadzieścia procent, razy y, bo teraz nie, nie wiemy, jaką zmianę dokonamy, musimy teraz to policzyć. I po tych zmianach, po wymnożeniu, to powinno wyjść nam x. Znowu tego x obliczamy, znaczy y obliczamy, bo x nam się skrócą, ten x dzielimy przez osiem dziesiątych x, czyli, e, mnożymy razy dziesięć ósmych.
jeden przez x, tak? Bo jak dzielimy, znaczy, że odwracamy, to najlepiej sobie zapisać tak, że to będzie w ułamku, tak? Że robimy w liczniku x, w mianowniku osiem dziesiątych x i jak podzielimy, x nam się skrócą, jak podzielimy jeden przez osiem dziesiątych, to robimy po prostu odwrotność, czyli to będzie pięć czwartych, czyli jeden i dwadzieścia pięć setnych. I gdybyśmy ten schemat pisali pierwszy raz, gdybyśmy wiedzieli, jakie tu będą zmiany, to gdybyśmy tu wpisali jeden dwadzieścia pięć, jeden przecinek dwadzieścia pięć, to według naszego schematu to by była podwyżka o dwadzieścia pięć procent. No i tu tak właśnie nam wyszło, że to, tą cenę trzeba o dwadzieścia pięć procent podnieść, bo to dokładnie oznacza wpisanie w ten schemat takiej liczby. No i kolejne, yy, w kolejnym przykładzie mamy teraz cenę sukienki obniżoną o trzydzieści sześć procent, czyli jeżeli najpierw kosztowała ona x i obniżyliśmy jej cenę o trzydzieści sześć procent, no to będzie teraz ta cena wynosiła zero przecinek sześćdziesiąt cztery x. Znowu dokonujemy jakiejś zmiany, nie wiemy jakiej, i znowu ta cena po wymnożeniu powinna wyjść x. I teraz dzielimy ten x, czyli możemy sobie znowu zrobić w ułamku dzielenie, że będzie x w liczniku, w mianowniku zero przecinek sześćdziesiąt cztery x. X nam się skrócą i dzielimy jeden przez zero przecinek sześćdziesiąt cztery i z tego nam wyjdzie y i y to będzie taka, taka liczba. I gdybyśmy tą liczbę tu wpisywali, to znaczy, że o tyle trzeba podnieść tą cenę, znaczy o tyle ta cena będzie większa, tylko, mm, tylko ten ułamek jakby trzeba po prostu na procent zamienić, czyli razy sto jakbyśmy pomnożyli, no to by nam wyszło sto pięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia pięć procent, co oznacza, że ta cena się zwiększyła o pięćdziesiąt sześć i dwadzieścia pięć setnych procenta. To tak jak tu, jakbyśmy chcieli wiedzieć po tej podwyżce drugiej, jak w procentach by ta cena wyglądała, to byśmy razy sto procent podnieśli, to by było sto dwadzieścia pięć procent i wtedy widać, że została ona o dwadzieścia pięć procent podniesiona. Tak samo tu, jak zrobimy razy sto procent, to wyjdzie na sto pięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia pięć i stąd właśnie mamy tą wartość. To może nie wygląda łatwo, wydaje mi się, ale na podstawie tamtego zadania z wycieczką sądzę, że powinno być to dla Was zrozumiałe. Jeżeli czegoś nie zrozumie-, nie zrozumieliście, dajcie znać, ale tak jak mówię, do zrozumienia tego zadania jest konieczne zadanie z wycieczką, bo bez tego to nie sądzę, żeby to było dla Was jasne. Jest taka szansa, że w szkole możecie innym sposobem rozwiązywać to zadanie, bo ogólnie z procentów sposobów na rozwiązanie zadania jest sporo. Ja Wam pokazuję tak, jak mi się wydaje najłatwiej, chociaż to też na pewno nie jest to bardzo proste. Ale jak zobaczycie jeszcze kolejne zadania, na przykład drugie, nie, trzecie ze strony czterdziestej szóstej z towarem, to też jest to znowu to samo, znowu podchodzi to pod ten sam schemat i myślę, że jak z-, przerobicie sobie ich więcej tego typu, to na pewno stanie się to dla Was jaśniejsze.